Teraz, proszę Państwa, osoba, która była z nami od początku, czyli Milena Hilda Chilińska, ekspertka od Juliusza Słowackiego, opowie nam o pewnym bardzo konkretnym dziele od Słowackiego, takim, którego zazwyczaj, o którym zazwyczaj nie opowiada się na lekcjach języka polskiego.
Dzień dobry wszystkim. Tak jak Robert powiedział, ja jestem tutaj od początku i cieszę się, że widzę twarze znajome i nieznajome i że dopisaliście w tak licznym, licznym wydaniu. Chciałabym opowiedzieć dziś o Piaście Dantyszku. To jest dzieło, które jest dzisiaj nieznane w wąskim kręgu specjalistów jedynie, a w epoce też nie cieszyło się uznaniem, ale też chciałabym, żeby ten mój wykład miał taki charakter włączający, inkluzywny. Chciałabym, żebyście uczestniczyli i chętnie odpowiadali na różnego rodzaju pytania, które dla Was przygotowałam. Otóż moje pierwsze pytanie dotyczy kwestii fundamentalnej dla tego wykładu. To znaczy, ops, <laughs> to znaczy, czym jest makabra, z czym się kojarzy Wam makabra i gdzie my byśmy mogli dzisiaj to pojęcie usytuować i gdzie taką makabrę znaleźć, gdzie jej szukać, jak sądzicie? Jak sądzicie? Śmiało. Proszę się nie bać, ja tak specjalnie ten wykład otworzyłam, żebyście też mogli głos zabrać na nim. O właśnie, na koncertach, gdzieś jeszcze? Halloween, gdzieś jeszcze? <laughs> W polityce, ale też w horrorze, czy może w jakichś, nie wiem, gotyckich strojach. Tak czy owak na pewno nie przyszłoby nam do głowy, by szukać jej w takim pełnym wymiarze w literaturze, jeżeli nie byśmy, byśmy nie myśleli o horrorze. I ta groteska, czy ta groteska, taka makabra groteskowa była charakterystyczna dla całej twórczości Juliusza Słowackiego, nie tylko dla Piasta Dantyszka, ale też dla Snu Srebrnego Salomei czy innych tekstów, ale tutaj najpełniejszy, najpełniejszy wymiar tej groteski odnajdziemy właśnie w Piaście Dantyszku. Do jakiegoś czasu ta groteska i ta makabra były u Słowackiego, no, niemile widziane. Kleiner, Juliusz Kleiner, badacz literatury, taki bardzo mm, kultowy, byśmy powiedzieli, nawet nazwał tę makabrę groteskową patologicznym wyboczeniem poety. I sytuacja zmieniła się, zmieniła się teraz, jak sądzicie, kiedy? Dość późno, ale jak sądzicie, co zaważyło na tym, że ten stosunek do groteskowej makabry Słowackiego uległ znaczącej zmianie? Jak myślicie? Poszukajcie w głowach swoich takiego artysty, który groteską się posługiwał, a którego światowa kariera, rozwój światowej kariery mocno wpłynęły też na uznanie groteski u samego Słowackiego.
Jak sądzicie? Kto to taki? Mhm. Artystą, którego groteska odegrała znaczącą rolę, a którego rozwój światowej kariery przyczynił się też do tego, że i u Słowackiego tę groteskę zauważono. Oczywiście Witkacy, Witkacy, ale też Gombrowicz. I Gombrowicz, docenienie twórczości Witkacego i rozwój światowej kariery twórczości Gombrowicza wpłynęły też między innymi na uznanie groteski, która jest taką podstawą, yy, czy taką kategorią estetyczną, na której twórczość Słowackiego w dużej mierze się opiera. I moglibyśmy zadać pytanie, skąd taka fascynacja u Słowackiego groteską? Ona ma kilka źródeł. Przede wszystkim już tu w Warszawie będąc, poeta czytał przedmowę do dramatu Cromwella i Cromwell to jest dramat taki bardzo przełomowy i ta właściwie bardziej przełomowa jest przedmowa, w której Wiktor Hugo połączył, czy, czy jakby postulował połączenie właśnie brzydoty, takiej tragiczności ze wzniosłością i pięknem. I to przyjęło się, ta, ten postulat przyjął się przez współczesnych bardzo, bardzo dobrze, pozytywnie zareagowano na to. Słowacki też bardzo tego Cromwella i tą Wiktora Hugo cenił. Ale nie tylko. Czytał Słowacki poezję księdza Baki, które pewnie niektórym fanom grozy są znane. To jest siedemnastowieczny ksiądz, który tworzył właśnie takie groteskowo-makabryczne wiersze o śmierci. Barok tutaj pokłon nam czyni. Ale też posępna Maria, naznaczona fatalizmem Antoniego Malczewskiego, była w tych literackich zainteresowaniach poety. Ale jeszcze jedna rzecz. Poeta wyjeżdża w trzydziestym pierwszym roku do Paryża i jest to moment w Paryżu szczególny. Otóż popularnością zaczyna się cieszyć tam nic innego jak kostnica. Kostnica znajduje się e, koło katedry Notre Dame na placu Ile de la Cité i przeżywa swój rozkwit w pełnej krasie. Staje się miejscem towarzyskich spotkań, staje się miejscem mm, takim sensacyjnym, do którego można by było powiedzieć, że walą tłumy. W tysiąc osiemset czwartym ta kostnica zostaje otworzona dla zwiedzających. I dlaczego? Otóż dlatego, że policja ma problem z identyfikowaniem zwłok samobójców, jakichś różnych morderstw i tak dalej. No i oczywiście koszt tych pogrzebów spada na miasto, więc żeby zidentyfikować takiego denata, otwiera Paryż kostnicę dla zwiedzających, dzisiaj możemy się temu dziwić, i dzieci. Najlepszym takim identyfikatorem czy czy osobą, która te zwłoki mogła rozpoznać, są oczywiście dzieci, które biegają, znają i mogą donieść, kimże taka zmarła postać jest. I wtedy mm, koszt pogrzebu przechodzi na rodzinę, więc miasto zostaje odciążone. Nam dzisiaj może się to wydawać dziwne, ale w epoce była ta wycieczka do kostnicy niezwykle popularna, szalenie popularna. I Słowacki prawdopodobnie do takiej kostnicy też mógł razem z paryskim tłumem e, chodzić. Takie wycieczki reklamowane były choćby w przewodnikach po Paryżu, ale też e, w prasie. I cóż tam Słowacki mógł widzieć w tej kostnicy? No, trupy denatów. Ale to nie jest taka prosta sprawa. Nie, nie myślmy sobie, że ten trup denata leżał tam dni trzy. Na początku tak, ale później opracowano skomplikowany system skraplania zimnej wody na tych truposzy. Woda ta odprowadzana była nigdzie indziej, jak do... Nie, do Sekwany. Do Sekwany płynęła sobie woda z kostnicy, ale dzięki takiemu nowoczesnemu zabiegowi ozimniania tych zwłok, taki truposz mógł tam i trzy miesiące przetrwać. Więc tych truposzy charakteryzowano. Więc przychodzimy sobie, wyobrażamy sobie, idziemy sobie do takiej kostnicy i oglądamy spektakl śmierci. Najbardziej spektakularnym i chyba, taki, chyba takim sensacyjnym e, truposzem, który był wystawiony na widok publiczny, był dwunastoletni chłopiec, któremu brutalnie odrąbano głowę w tysiąc osiemset czterdziestym roku. Usadzono go na krześle, tak jakby tutaj, i ustrojono tak, żeby on wyglądał jak postać taka z teatru, oczywiście w stroju, na początku tych denatów nago, ale tego chłopca w stroju, kobietom różowiono twarz i trudno, trudno sobie wyobrazić, że Słowacki w takim spektaklu teatralnym, mając zamiłowania do groteskowo-makabrycznych wątków, nie uczestniczył. Choć nie mógł o tym pisać do matki w listach, więc nie wiemy właściwie, czy on tam bywał, ale jakby możemy założyć, że, że bywał. Choć się tym w listach do matki no, <laughs> trudno by było dziwić, by chwalił. I teraz jak sądzicie, pytanie jest takie, jak sądzicie, czy z czego wynikała ta fascynacja kostnicą, ta fascynacja teatrem śmierci? Z czego to mogło wynikać? Dlaczego my, przenosząc się do Paryża do wieku dziewiętnastego, tysiąc osiemset czterdziestego roku, możemy iść do kostnicy? Jaki jest powód, który nas do tej kostnicy ciągnie? Jak sądzicie? Co takiego sprawia, że my idziemy tłumnie, zbieramy znajomych, dzieci nasze zabieramy i jest niedziela i sobie idziemy na wycieczkę do kostnicy, oglądać teatr?
Oczywiście sensacja i ciekawość. Hmm? No nuda oczywiście też jest istotnym czynnikiem, ale jeszcze jedna rzecz. Autentyzm. Autentyzm, prawdziwość, prawdziwi denaci, dotyk prawdy, ale też takie poczucie obcowania ze światem innym. To jest przewrót obyczajowy. Otwarcie tej kostnicy jest przewrotem obyczajowym. Śmierć, która jest takim elementem świata rodzinnego, intymnego, zostaje wystawiona na widok publiczny, odarta z sakrum, odarta ze świetności, staje się sensacją i my, jako ci, którzy chcą odwiedzić taką kostnicę, bardzo chętnie e, oglądamy tę prawdę śmierci, ten autentyzm i świat z odarty z sakrum. I Słowacki też ulegał takim jakościom estetycznym. E, kolejna, czy Piasta Dantyszka Słowacki pisze w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku i poemat ten spotyka się z krytyką współczesnych. Za moment ja opowiem, o czym on jest, ale jest groteskowo makabryczny i współcześni odrzucają tę estetykę. Odrzucają między innymi z powodu konwencji, która po powstaniu listopadowym narzuca literaturze cele takie patriotyczne, cele dydaktyczne też, a taka konwencja groteskowo-makabryczna wyłamuje, ośmiesza, nie wiem, jakoś profanuje ten patriotyczny charakter literatury, ale jest to dzieło romantyczne, prekursorskie, które właściwie dzisiaj, tak jak mówiłam na początku, znane jest w wąskim kręgu specjalistów, ale jest niesamowicie zabawne. Za moment o tym opowiem. Szyło zgorszenie, mam nadzieję, że dzisiaj też troszeczkę zgorszenia między nami tutaj poczyni. Kim jest bohater tego dzieła? No, jak spojrzymy sobie na tego pana tutaj, szlachcica Sarmaty typowego, to musimy wyobrazić sobie, że on właśnie jest głównym bohaterem tego dzieła. Więc bohaterem z kręgu kultury sarmackiej, bohaterem, który był w tradycji polskiej literatury uświęcony przez między innymi kogo? I gdzie? No pewnie, Mickiewicz, Pan Tadeusz. Mamy bohatera, który jest takim szlachcicem, sarmatą Mickiewicza, który pielęgnuje polskość, dobrym gospodarzem, opiekunem domowego ogniska, opiekunem Centrum Polskości, jakim jest Soplicowo, ale tutaj u Słowackiego ten szlachcic sarmata jest pijakiem, pijanicą. Pijanicą, który będzie snuł legendę, typową legendę sarmacką. Podkreśla się jego wygląd, podkreśla się jego wąs, łysinę, kontusz, więc te atrybuty stroju sarmackiego. I cóż on robi? Zapija rozpacz, zapija, um, zapija rozpacz po stracie synów i po stracie ojczyzny. Więc Wybiera się na wędrówkę i ta wędrówka nie byle gdzie prowadzi Piasta Dantyszka na wzór dantejskiego poety do piekła. Dantyszek ma takie pragnienie, by odwiedzić piekło. Przybywają do niego aniołowie, tak jak przybywają do Piasta i Dantyszek mówi, ja chciałbym zobaczyć piekło. Więc aniołowie biorą go pod pachy razem z tym, yy, razem z tym dzbanem, nad którym on akurat siedzi i unoszą ku górze. I cóż się dzieje? I bez żadnego szelestu i dźwięku niosą szlachcica w niebo z dzbanem w ręku, a ja z nad chmury upuściłem dzbana. I potem aż się dowiedziałem w siole, że upadł z nieba na księdza plebana i wybił mu jak talar guz na czole i zostawił mu siniec w upominku, pożałowałem dzbana i uczynku. I na, y, niosą tego naszego wspaniałego Piasta Dantyszka aniołowie na księżyc. A na księżycu dżuma, głód i wojna gotują w kotle, jak te wiedźmy w Macbecie gotują w kotle różnych, różnych dziwnych um, i zbrodniarzy, ale też można się domyślić, że ofiary patriotyczne. I napotykam trzy okropne mary na tym księżycu, mówi Dantyszek. Przy ogniu trójka siedziała spokojna, około ognia. Głód, dżuma i wojna siedziały cicho i w kotle ważyły trupy z wczorajszej wyjęte mogiły. Widząc te rzeczy w lodowatej strefie, krzyknąłem: Jezus Mario, Józefie! A pocieszywszy się modlitwą skrytą, rzucam się na nie z szablicą dobytą, rzucam się wściekły. Jak tnę bogobojnie, uciąłem prawo ucho pani wojnie, a głód je chwycił i gębę rozdziawił, połknął uszeczko siostrzycy i strawił i w kocioł je wnet rzucił z drugiej strony. Stałem i wąsa kręciłem, zdziwiony. I te właśnie mary cieszą się z tego, że car dostarcza im materiału do tego kotła. I cóż takiego się dzieje? No, Piast Dantyszek odkrywa, że w tym kotle, bo one go zapraszają do jedzenia tych trupów, Piast Dantyszek zagląda do kotła i widzi tam głowy swoich synów odcięte. Synów miał pięciu, jeden był zdrajcą ojczyzny i w tym kotle te głowy sobie pływają. Piast Dantyszek wyławia je łyżką, przytracza sobie do pasa i idzie w stronę piekła przez bramę, która za Judaszem się roztacza. Przekracza tę bramę i w piekle spotyka przeróżne, rozkładające się straszydła carów, cara Piotra Wielkiego, carycę Katarzynę, różnych cenzorów rosyjskich. Takim bardzo ciekawym wątkiem, czy takim bardzo obrazowym obrazowym wątkiem jest moment, kiedy na cara jeden z demonów piekielnych wylewa wiadro krwi i to piekło spływa krwią i Piast Dantyszek unosi się na krwawym morzu. Uciekam!
Mówi, widzę rzekę, buch, do fali wpadłem, myślałem, że już na dnie leżę, lecz te główeczki dziatek jak pęcherze płyną po wodzie i mnie starca niosą, owy z twarzyczką białą, złotowłosą, owy dzieciątka moje z twarzą młodą, jak wynosili mnie nad piekła wodą, jak wydźwignęli mię wśród tego wrątka, o łabędzie wy moje, o dzieciątka, więc te głowy jak takie pęcherze, <laughs> dzisiaj patrzę, jesteście trochę zdegustowani, współcześni też byli, niosą Piasta Dantyszka po krwawej rzece piekła w różne miejsca, a to do krwawego lasu, gdzie się, siedzą samobójcy na wzór Dantego, a to pod jakiś stos trupów, gdzie Piotr Wielki, a tam, gdzie caryca Katarzyna sobie siedzi też i um, zachodzi mu drogę, spojrzał na nią, o krwawa była, o sroga, trupy skrzydełka, nieście mnie przed Boga, spojrzałem na nią i w źrenicę cisnął i powiekami mogiłę zawarłem i będę milczał, aż ją krwawym gardłem i krwawym okiem przed Bogiem wybłysnę. I po cóż on tak do tego piekła, po tym piekle wędruje? Jego celem jest dotrzeć do Boga i odczytać Bogu manifest. Manifest skargi, manifest żalu po stracie ojczyzny. Więc Piast Dantyszek ma chęć, ma potrzebę stanąć przed obliczem Boga, założyć okulary, tak jak ja tutaj nakładam, i przeczytać, wyciągnąć z kieszeni manifest i przeci- przeczytać ten manifest. Oczywiście on, czy jakby, może to nie jest oczywiste, ale nie wiemy, czy Piast Dantyszek do tego piekła dochodzi. Nie jest to powiedziane. Więc możemy wnioskować, że, że nie, że ta jego podróż spełzła na niczym. Rozrzucił głowy swoich synów po piekle, nad czym bardzo ubolewa. Na koniec wszystkie te mary starał się w ten sposób odstraszyć, rzucając w nie głowami swoich synów, więc rozpacza na koniec, że rozrzucił głowy swych dzieci, swych dzieciątek po piekle i niestety, ale żal po stracie ojczyzny jest tak dojmujący, że nie wie, czy dotrze do końca. I nie wiemy, my razem z Piastem Dantyszkiem, czy, ten, czy ta podróż została zwieńczona, czy nie została zwieńczona. Więc mm, mamy taką historię makabryczno, makabryczno-groteskową, która przeplatana jest jeszcze dodatkowo wątkami patriotycznymi, takimi refleksjami tego Piasta Dantyszka, który nad losem ojczyzny niezwykle ubolewa. I jest to w tonie, po pierwsze, gawędy takiej sarmackiej, ale też w tonie um, takiego pijackiego bełkotu. Ale w tych um, elementach takich patriotycznych, w tych elementach dygresyjnych um, poematu słowackiego ujawnia się też sam, sam artysta, bo kiedy czytamy już na koniec jedną z takich właśnie dygresji Piasta Dantyszka o Polsce, o Polsko, Polsko święta, bogobojna, jeżeli kiedy jasna i spokojna obrócisz twoje rozwidlone oczy na groby nasze, gdzie nas robak toczy, to mamy poczucie, że wchodzimy w poetykę grobu Agamemnona, że poeta ujawnia nam w tych takich refleksjach pijanicy swoje oblicze. I w istocie Słowackiego elementy biograficzne w Piaście Dantyszku odnaleźć możemy. Więc to jest bardzo ciekawe, że on swoją biografię wpisuje w groteskę, ale też w biografię takiego szlachciury, pijanicy, który z dzbanem w ręku wzlatuje ku niebiosom. Ciekawe, że ten y, poeta przy, w momentach takich bardzo y, rozwlekłych, dygresyjnych ujawnia jakąś swoją twarz i czasami y, to dzieło zaczyna być pisane zupełnie, zupełnie serio. To jest ta szczególna właściwość poezji Słowackiego, nawet kiedy on ironizuje, kiedy um, korzysta z estetyki groteski, on czasami przez tę ironię romantyczną, przez tę groteskę pokazuje taką swoją twarz, swoje e, prawdziwe, powiedzmy, oblicze, z którym my się możemy jakoś e, osobiście skontaktować. I może już na koniec, jaka jest wymowa tego dzieła, czy jak my byśmy mogli rozumieć to dzieło. Ta groteska, ona obejmuje cały świat przedstawiony jako taka właśnie kraina cieni, jako takie miejsce chaosu, miejsce zupełnego upadku. Jest to świat po upadku ojczyzny, świat oddany we władanie diabłom, złym narom, strachom, jakimś dziwnym potworom, które obezwładniły świat i które sprawiły, że ten świat pogrąża się w nieustannym chaosie. I mm, współcześni mieli za złe Słowackiemu, że on w ten sposób odziera świętość patriotycznej narracji, że ta groteska jest na przekór temu, co w Dziadach przedstawił Mickiewicz. No nie przyjęło się w epoce, nawet sam Słowacki w pewnym momencie wyraził wątpliwość, czy jego dzieło ma ten y, taki y, wymiar prawdziwego dzieła artystycznego. Ale gdyby on y, nie pił, <laughs> ten Piast Dantyszek, to czy mógłby tak pięknie mówić y, o Polsce? I te dwie sprawy, właśnie to wpisanie Słowackiego, czy te, te elementy biograficzne, które się tutaj pojawiają, ale też te przebłyski dygresyjne o sprawie polskiej, Yy, sprawiają, że to dzieło ma pod swoim spodem wymowę bardzo przykrą. Ta biografia poety i Polski de facto historia są wpisane w taki świat groteskowy i jakoś służą do wyrażenia prawdy nie tylko o kryzysie Polski samej, ale też wydaje mi się, że o kryzysie egzystencjalnym, kryzysie życia tułacza romantycznego, pielgrzyma, który w świecie mu danym swojego miejsca znaleźć nie może, jest oderwany od własnej ziemi, nieumiejscowiony. I taka kategoria estetyczna też Słowackiemu może służyć do wyrażenia tego typu egzystencjalnego doświadczenia. A tutaj jeszcze na koniec to, co widzimy, jest ze średniowiecznej ikony, na której wiele takich diabłów strasznych, które Piast Dantyszek na swojej drodze spotyka, możemy zobaczyć. O, właśnie tutaj. Ach, no, do piekła go lasy, do piekła. Raz, raz. Dobrze, dziękuję bardzo.